Witam wszystkich bardzo serdecznie w świątecznym studiu GOK. Dzisiaj chciałbym przedstawić kolejny odcinek naszego adwentowego kalendarza, a będzie to nauka pięknej polskiej kolendy Lulajże Jezuniu. Żeby nam było łatwiej przeprowadzić naszą naukę, przenieśliśmy się do naszego studia muzycznego GOK i tutaj, tak jak obiecałem, spróbuję nauczyć Was kolendy Lulajże Jezuniu. W najprostszy sposób, bez znajomości nut, bez znajomości zasad muzyki, spróbujemy zagrać to po prostu matematycznie. Żeby to zrobić, musimy sobie przygotować instrument. Pewnie w każdym domu, może nie w każdym, ale w większości domów jakiś instrument klawiszowy jest. Może to być keyboard, może to być dziecięce pianinko, które ma malutką klawiaturę. To jest wszystko to samo. Jeżeli już mamy instrument, popatrzmy, jak klawiatura instrumentu wygląda. Mamy dwa czarne klawisze, później przerwa, dwa białe i kolejne to są trzy czarne klawisze. I taka sytuacja powtarza się na całej klawiaturze. Popatrzmy. To są tak zwane oktawy w muzyce. Szukamy miejsca, gdzie białego klawisza przed parą dwóch czarnych klawiszy, gdzieś pośrodku instrumentu. To jest tak zwane środkowe C, czyli środkowy dźwięk, można i tutaj, to jest obojętne. I albo naklejamy sobie naklejkę, albo możemy, żeby nie niszczyć instrumentu, podpisać nawet tymczasowo ołówkiem. Na przykład będzie widać, tak? C, D, E, F, G, A i tak dalej. To później szybciutko można sobie zetrzeć. Mamy oznaczone dźwięki, czyli C, przypominam, jest to dźwięk leżący przed parą dwóch czarnych klawiszy. Opisujemy go jako C. Kolejny dźwięk nazywa się D, kolejny E. Tu, gdzie nie mamy czarnego klawisza, łączą się dźwięki E i F. Kolejne dźwięki to G, A, H. Tyle dźwięków mamy w muzyce. Nam wystarczy tylko 5 dźwięków, tyle ile mamy palcy u prawej ręki i u lewej też. Palce sobie oznaczymy cyferkami. Popatrzmy, tutaj też mamy kciuk, to będzie jedynka, palec wskazujący dwójka, palec środkowy trójka, palec serdeczny czwórka i palec mały cyferka 5. Żeby zagrać kolendę Lulajże Jezuniu, układamy rękę w ten sposób, że kciuk, pierwszy palec, leży na dźwięku D. Kolejne na kolejnych dźwiękach, czyli drugi palec na dźwięku E, trzeci na F, czwarty na G, piąty na A. I taki układ zachowujemy.
Teraz mamy zapis nutowy, na którym zapisałem i nuty. Te cyferki, wiadomo, już wiecie, o co chodzi, oznaczają palce, którymi mamy grać. No i na dole jeszcze dla tych, którzy znają nuty, nazwy dźwięków, czy odniesienie się do klawiatury. Materiał muzyczny podzielony jest na tak zwane takty. To są takie kreski pionowe, które dzielą nam cały materiał muzyczny na takty i żeby łatwiej było, te klocki sobie po kolei będziemy analizować. Jesteśmy w rytmie na 3, także mamy w pierwszym takcie 3 dźwięki, czyli gramy pierwsze dźwięki drugim palcem. To jest dźwięk E 3 razy, czyli raz, dwa, trzy. Tak? To jest pierwszy takt. Raz, dwa, trzy. Przechodzimy do taktu drugiego. Tu mamy 4 nuty, bo na 2 musimy zmieścić aż dwie nutki, czyli będziemy grali raz, dwa i trzy. Czyli przyspieszamy w środku. Raz, dwa i trzy. Wróćmy do pierwszego taktu, czyli pierwszy takt, drugi palec, drugi, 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 czwarty, trzeci, drugi, trzeci palec, tak? To były pierwsze dwa takty. Takt trzeci. Mamy pierwszy palec, pierwszy i trzeci. Pierwszy, pierwszy, trzeci, tak? Pierwszy, pierwszy, trzeci. I w takcie kolejnym palec piąty, czyli dźwięk A i czwarty dźwięk G. Piąty, czwarty. I tutaj mamy taki ptaszek narysowany. To jest pauza ćwierćnutowa. Czyli musimy zrobić małą przerwę. Dźwięk to jest, nutka to jest dźwięk, a pauza w muzyce to jest przerwa, czyli będzie raz, raz, dwa i na trzy przerwa, tak? Czyli robimy małą przerwę. Przechodzimy dalej do następnego taktu. Podobny jak takt pierwszy. Trzy razy dźwięk E, czyli trzy razy palec drugi. Drugi, drugi, tak? Kolejny takt jest identyczny jak takt drugi był, z tym przyspieszeniem, czyli czwarty, trzeci, drugi, trzeci palec, tak? Tak. Przedostatni już takt. Palec pierwszy, czyli dźwięk D. Palec czwarty, trzeci, tak? Tutaj mamy jeszcze nutkę z kropką i ósemkę. Prawidłowo powinniśmy zagrać w ten sposób, że środkową nutę troszeczkę przedłużamy kosztem trzeciej nuty, czyli Tak, ale możemy zagrać to tak jak takt pierwszy na przykład, czyli raz, dwa, trzy, tak? Jak Wam wygodnie. W oryginale jest i ostatni takt, palec trzeci i drugi. No spróbujmy może jeszcze raz od początku wszystko zagrać. Mamy tak. Może ja tu przełożę, będzie lepiej widać. Drugi, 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 czwarty, trzeci, drugi, trzeci, pierwszy, pierwszy, trzeci, piąty, czwarty, pauza. Drugi, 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 czwarty, trzeci, drugi, trzeci, pierwszy, czwarty, trzeci, trzeci, drugi, pauza. Jeżeli chodzi o te pomocy naukowe, które tutaj widzieliście, będzie można je zobaczyć na naszej stronie internetowej, na Facebooku. Będą one opublikowane. Tu macie wszystko, i nuty, i jak klawiatura wygląda, i oznaczenie palców napisane. A na koniec spróbuję zagrać całą kolendę Lulajże Jezuniu. Obejrzeliśmy właśnie 18. odcinek naszego kalendarza adwentowego. Już jutro zapraszam na kolejny, 19. odcinek. Dziękuję.